No siema, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale i dzisiaj zapraszam Was na podsumowanie lipca. Podsumowanie, które ma około 16-15 książek w sobie. Nie pamiętam już, szczerze mówiąc. No i o sporej ilości z tych książek już gdzieś przy okazji innych filmów Wam mówiłam, więc przejdźmy przez nie, mam nadzieję, w miarę szybko, sprawnie i przyjemnie. Ewentualnie będę Was po prostu odsyłać do innych filmów. Z tego co pamiętam, w tym miesiącu miałam jeden DNF i tym DNF-em była Otchłań, czyli pierwsza księga Otchłani, czyli ostatniego tomu cyklu demonicznego Petera Bretta. I o tym też mówiłam, o porzuceniu tego chyba w filmie skończenia serii. I zdecydowałam się na ten krok ze względu na to, że czytam już jakby kolejną serię tego autora, więc najważniejsze rzeczy z zakończenia tej pierwszej serii no już też wiem. A ta nowa wchodzi mi dużo lepiej, dużo przyjemniej i szczerze mówiąc od jakiegoś czasu po prostu z tymi książkami z cyklu demonicznego się męczyłam, więc nie mając już takiej ciekawości, no dobra, co tam się wydarzy, chcę dotrwać do końca, chociaż żeby wiedzieć właśnie, jak się to skończy, no to już to mając zaspokojone, to nie czułam potrzeby, żeby tę książkę kontynuować i męczyć do końca, bo naprawdę zupełnie nie sprawiało mi przyjemności kontynuowanie tego, dlatego po prostu no serię już niestety porzuciłam. Ale ta nowa jest super, bardzo mnie ciekawi, bardzo mi się podoba, więc z tego jak tylko tomy kolejne będą wychodzić, to na pewno będę je czytać. Teraz możemy sobie przejść do tych książek, które czytałam w lipcu i po pierwsze w filmie z kontynuacjami serii i z zakończaniem serii, bo chyba coś takiego robiłam i właśnie tam o tych książkach mówiłam, bo też niedawno wrzucałam na TikToka kończenie serii przez 24 godziny dokładnie, więc troszkę może mi się mieszać, co gdzie mówiłam. Ale tak, Foul Heart Huntsman, czyli Nikczemny myśliwy Chloe Gong. Zakończyłam wreszcie tę serię, zakończyłam historię, która rozpoczęła się tak jakby od Foul Lady Fortune, Nikczemnej Fortuny, natomiast książki, jakby wszystkie wydarzenia i to wszystko rozpoczęło się od These Violent Delights. No ja uwielbiam te książki, no co wam mam powiedzieć? Naprawdę to są historie, przez które mi się po prostu płynie. Ja uwielbiam wątki romantyczne w tych książkach, co jest rzeczą niesamowitą, bo ja nie jestem aż taką fanką wątków romantycznych, zwłaszcza w fantastyce. Tutaj też jest fantastyka, ale takich wątków fantastycznych też nie ma dużo. Te romantyczne zdecydowanie są ważniejsze, ale tutaj też takie wątki polityczne i społeczne są ważne przez te książki. Polityczne wydaje mi się, że szczególnie to widać w trzecim i czwartym właśnie tomie. Kocham po prostu styl pisania Chloe Gong. Uwielbiam jej książki, postaci, jej historię. Bardzo jestem ciekawa, czy ta nowa jej seria właśnie, której pierwszy tom mam, czyli Nieśmiertelne Pragnienia, czy to mi się spodoba i czy to będzie w podobnym tonie pisane, bo jeżeli tak, to też się zakocham i mam naprawdę wielką nadzieję, że tak będzie.
Bo to jest po prostu cudo. I ten tom również mnie nie zawiódł, aczkolwiek nie było to pełne 5 gwiazdek, były to 4,5 gwiazdki, także zakończenie bardzo satysfakcjonujące, ale z taką nuteczką niedosytu mnie jakąś zostawiło mimo wszystko. I kolejna seria fantastyczna, która stoi też dosyć mocno wątkami romantycznymi, gdzie mamy różne pary, które tworzą się na przestrzeni różnych książek. Kolejne zakończenie serii, którą ubóstwiam i za którą będę bardzo tęsknić i za bohaterami także. Ostatni tom o Sagi Księżycowej, która jest teraz wznawiana właśnie zresztą przez SQN. Sagi Księżycowej Marissy Meyer, czyli Winter, 850 stron. To jest klocuch. Ta czwarta część to jest klocuch. I z jednej strony troszeczkę mnie przerażała ta objętość, nie powiem, aczkolwiek bardziej byłam przekonana, bo wiem, jak mi się czytało na przykład Kres, że jak miałam odstęp jakiś pomiędzy drugim a tym trzecim właśnie wtedy tomem, no to jak się w końcu zabrałam za Kres, to czytało mi się to rewelacyjnie i szybciutko i mega przyjemnie i czułam, że z tą książką będzie tak samo, więc nie martwiłam się, że będę ją czytać długo. Ja po prostu odkładałam ją cały czas, bo nie chciałam tej serii kończyć. Nie chciałam zostać z poczuciem, że to już jest wszystko i że nie mogę wrócić do losów tych postaci i odkrywać jakieś nowe historie. No niestety, już nie mogę, bo przeczytałam tę książkę i była tak satysfakcjonująca, tak super, po prostu w tej serii. Jest jedna z moich ukochanych chyba par w literaturze, bo Scarlett i Wilk to jest coś cudownego, jak ja ich uwielbiam. Oni są w ogóle fantastycznymi postaciami. Wszystkie postaci, które poznajemy tutaj właśnie przez te 4 tomy, są super, wszystkie pary są super, ale Scarlett i Wilk to jest, oni skradli moje serce. Kapitan Thorne też jest prześwietną, prześwietną postacią jako jednostka. No, właściwie to wszystkich tutaj uwielbiam. Naprawdę działo się tu mega dużo rzeczy. Wachlarz po prostu emocji wzbudziła we mnie ta książka. Coś prześwietnego. Jestem bardzo, bardzo usatysfakcjonowana tym zakończeniem. Tej książce dałam 4,75, bo jakoś tak, nie wiem, wtedy wydawało mi się, że to nie jest takie całkiem 5 gwiazdek. W sumie już chyba wiem dlaczego. Ale nie mogę Wam powiedzieć, bo to byłby spoiler. Duży. Ale chciałabym, żeby troszeczkę coś się potoczyło inaczej, tak delikatnie, żeby się potoczyło inaczej na koniec, ale to tyle moich zarzutów co do całej tej wielkiej książki. Więc no ja serię księżycową polecam bardzo. A teraz jak jeszcze jest wznowiona, no to myślę, że warto obczaić tę serię, warto ją przeczytać. Poza tym nagrywałam jeszcze na początku miesiąca chyba jakoś film, gdzie przez 48 godzin czytam, co tylko zechcę. To znaczy na co w danej sekundzie dosłownie dnia, weekendu i nagrywania miałam ochotę, no to za to się zabierałam, jeżeli chodzi o czytanie. I w związku z tym wtedy miałam bardzo taki <sighs> bardzo impulsywny taki pomysł, żeby przeczytać Piękną katastrofę. Kogo? Jamie McGuire. I obejrzałam również ekranizację, ale to już przemilczmy, naprawdę to przemilczmy. Nie chcę wracać myślami do ekranizacji. No więc w tamtym filmie troszeczkę więcej Wam opowiadałam też o tej książce. Generalnie jest to historia, która zaczyna się jakoś od bardzo tak szybko i w ogóle szybko te pierwsze wydarzenia mijają, szybko w tę historię wchodzimy, jakoś tak, że bohaterka, która ze swoją przyjaciółką idzie na studia, idą sobie pewnego wieczoru na takie, wiecie, walki nielegalne i tam poznaje faceta i następnego dnia się okazuje, że chłopak tej jej przyjaciółki to jest współlokator i przyjaciel, czy tam kuzyn tego właśnie gościa, który się bił, i oni się zaczynają przyjaźnić i potem się zakładają o jakąś głupotę. No i jakoś tak. Generalnie pierwsza część większa tej książki to jest takie... To jest takie głupie, ale w takim pozytywnym vibe'ie. Potem zaczyna się trochę bardziej dramatycznie i troszkę więcej dramatów gdzieś tam wychodzi i robi się bardzo absurdalnie. Momenty są naprawdę mocno absurdalne, jakoś tak, nie wiem, po 1/3 tej książki, po 2/5 książki, także przed połową jeszcze zaczyna się robić absurdalnie i potem są już same takie głupoty i takie głupie decyzje, że ja tego totalnie nie rozumiałam. Jedna była decyzja głównej bohaterki, którą szanowałam i która uważałam, że była dojrzałą decyzją, także fajnie, ale dużo było takich kwestii, gdzie ja po prostu nie mogłam zaczaić, że ktoś mógłby w ten sposób postąpić, tak zrobić, tak zdecydować. No cóż, generalnie główna bohaterka też w ogóle mnie bardzo dziwiła i no nie wiem, nie polubiłam się z nią chyba do końca, ale z tym bohaterem też się tak do końca nie polubiłam. No i co? Ostatecznie dałam tej książce 2 gwiazdki, bo mnie strasznie irytowała właśnie od połowy. Myślałam, że będzie taka dziwna, głupiutka, ale spoko. Tak z początku przynajmniej właśnie było. Ale dużo, dużo było tam takich rzeczy właśnie irytujących. No i dlatego troszkę ta ocena jej spadła. Przeczytałam, a właściwie przesłuchałam właśnie w audiobooku Iron Flame, Żelazny Płomień, czyli drugi tom Fourth Wing i oceniłam to na 2,5 gwiazdki.
Jakoś tak na początku spoko mi się tego słuchało. Miałam ochotę na tę historię po prostu, sobie ją kontynuować. Ale potem tak totalnie zaczęła mi wisieć. Byłam tak niezaangażowana. Znaczy już wcześniej w pierwszym tomie ja w ogóle się nie przejmowałam za bardzo tymi bohaterami. I nie zżyłam się wcale z nimi. Po prostu sama w sobie historia miała jakiś tam potencjał. I też przez cliffhanger, który był na koniec pierwszego tomu, ja chciałam drugi tom też przeczytać, zapoznać się z tym drugim tomem, a przynajmniej spróbować właśnie. No i co? No i jakoś tam w miarę na początku było, a potem sobie uświadomiłam, że wcale mnie to nie obchodzi. Ta jedna relacja romantyczna jest taka strasznie z bani i to już od pierwszego tomu ona jest taka bardzo z bani, nie czaję tego totalnie. No i porzucam tę serię. Wiem, że trzeci tom już jest zapowiedziany, nie interesuje mnie totalnie i szkoda mojego czasu. Na pewno słuchałoby się tego w miarę lekko, ale skoro jestem niezainteresowana i nic mnie w sumie nie przyciąga do tego już, bo po poprzednim tomie mnie chociaż ten cliffhanger z końca jakoś przyciągał, no to na ten moment nie przyciąga mnie totalnie nic. I totalnie mnie nie obchodzi, co tam się wydarzy. Czy bohaterowie przeżyją, czy nie. Jak to się rozwiąże. Nie interesuje mnie to. No to po co ja mam to czytać albo słuchać? Następna seria, którą skończyłam, Dziedzictwo Jadeitu, trzeci tom Miasta Jadeitu, Fondy Lee. Nie jestem usatysfakcjonowana jednak tą serią. Ja po pierwszym tomie czułam, że to będzie jedna z serii życia. Że się zakocham totalnie w niej. Bo pierwszy tom, w który ciężko mi było się wgryźć, w sensie tak wejść w to i załapać i w ogóle. Ale w pewnym momencie tak mnie złapał, że byłam w szoku. A potem drugi tom mnie rozczarował, mimo że był dobrą książką, uważam, to jednak dłużył mi się strasznie. Tom trzeci także momentami mi się dłużył. Dłużył mi się, bo to jest no, gruba księga i jednak nie podoba mi się takie rozwleczenie czasowe, które jest. Ja wiem, co ono miało na celu i jest ono zrobione dobrze, ale to po prostu nie jest coś, co ja lubię. Tu jest rozwleczenie czasowe na 20 lat. I wiem, że było to istotne dla tej historii. Ta książka, jak ja mówiłam już w tamtym filmie, właśnie ona jest bardzo poprawna. Ona się totalnie wpisuje w takie ramy, jak pisać naprawdę dobrą książkę. Ale przez to wyzuło mnie to totalnie z emocji i nie byłam w stanie się zaangażować, bo się czułam jak w komisji egzaminacyjnej, oceniając poprawność odpowiedzi z kluczem odpowiedzi osób egzaminowanych po prostu, że ta książka, żeby być dobrą historią, żeby mieć dobry poziom, to jakby wypełniała jakieś kryteria, jakieś punkty Także jak się działy różne rzeczy, to ja po prostu miałam takie myśli, że aha, okej, tak powinno było się zadziać i tak się zadziało. I tak miałam po prostu przez całą tę książkę. Ja nie wiem, to jest jakiś mój osobisty problem z tą historią. Oceniłam ją na 3,5 gwiazdki. Był jeden moment, który akurat mnie faktycznie jakoś poruszył, a potem, znaczy włącznie z tym momentem w sumie miałam takie, że no tak, no to się musiało wydarzyć. I potem parę razy też tak miałam, że no to się musiało wydarzyć. Niestety to nie jest seria życia, no to nie jest seria dla mnie. O, jest mi strasznie przykro z tego powodu, bo po pierwszym tomie ja naprawdę miałam wielkie oczekiwania i ja czułam coś totalnie innego. Po prostu przez tom drugi, a już totalnie tom trzeci, moja miłość do tej historii totalnie wygasła. Jest mi bardzo przykro z tego powodu. No ale niestety ja tak to odebrałam. Oprócz tego kontynuowałam Królestwo Mostu i przeczytałam Niechcianego Następcę Daniela Jensen. To jest tak jakby tom trzeci, ale po tych pierwszych dwóch ten jest o innych bohaterach, którzy są gdzieś tam napomknięci w historii właśnie w tych pierwszych dwóch tomach, bo te historie się pokrywają troszkę czasowo i część wydarzeń z tego tomu właśnie też się dzieje wtedy, kiedy niektóre wydarzenia z tamtych dwóch tomów. No i tutaj po prostu jest inna historia romantyczna i no i bardzo fajna była to książka. Bardzo dobrze się przy niej bawiłam. Sceny spicy, których tutaj było kilka, momentami znaczy nie rozumiałam, szczególnie chyba jednego momentu, kiedy taka spicy scena nastąpiła. To dziwne było akurat, że w tym momencie, ale cóż, powiedzmy, że nie przeszkadzało mi to. Troszeczkę sobie je też skipowałam. Bardzo polubiłam się z bohaterami i generalnie początek tej historii był mega ciekawy. Bardzo mnie wciągnęła ta historia na początku, potem były trochę przestoje, ale ostatecznie 3,5 gwiazdki. Fajna książka, naprawdę. Może trochę za długa, ale na pewno będę sięgać po kolejne, bo z tego co widziałam, no to już kolejny tom jest, nawet w Polsce i jeszcze to nie wszystko, jeżeli chodzi o tę serię, bo jeszcze są zapowiedziane na Goodreads kolejne tomy. Więc tak, następnie czytałam 4 romanse w 5 dni, to znaczy chciałam przeczytać 5 romansów w 5 dni, ale mi się nie udało, taki spoiler, jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu. I myślę, że do tamtego filmu Was odeślę, jeżeli chodzi o kolejne książki, o których bym miała coś do powiedzenia, bo też nie mam ich tutaj, nie mam ich Wam jak pokazać za bardzo. Fallen Crest Rodzina, czyli drugi tom. Fallen Crest, o tej książce to w ogóle nie mam nic do powiedzenia, bo ona po prostu była mocno, mocno średnia, wręcz słaba. Napalone nastolatki, dużo dramatyzowania, wszyscy członkowie rodziny chorzy na głowę.
2 1/4 gwiazdki, a i tak wydaje mi się, że to jest wysoka ocena jak na tę książkę, bo w sumie nie dostarczyła mi ona nic, oprócz tego, że czytało się ją w miarę szybko. Książka, która zaskoczyła mnie pozytywnie, podobała mi się, Tryst Six Venom Penelope Douglas i jest to książka, w której mamy WLW, czyli romans między dwiema dziewczynami. Bardzo mi się podobała. Tutaj jest co prawda wątek, który był dosyć bolesny i niektóre rzeczy związane właśnie z tym wątkiem no były nieprzyjemne. Jest tutaj wątek ofiary i prześladowcy, tak jakby szkolnego prześladowcy i ofiary tego prześladowania, przy czym ofiara prześladowania no, ma pazur, można powiedzieć. Ona nie jest tak totalnie bierna, co prawda nie robi za wiele, żeby z tym walczyć, ale też nie jest taką zachuchaną owieczką, bym powiedziała, a poza tym ma super braci. Uwielbiam, uwielbiam tę rodzinkę, która tam jest przedstawiona. I chciałabym, żeby autorka napisała więcej książek o tej rodzinie, na przykład właśnie o braciach tej bohaterki. Ale więcej właśnie też w tamtej filmie. Moje totalne zaskoczenie, jeżeli chodzi o ten miesiąc i też książka, którą czytałam właśnie podczas czytania romansów, Układ Elle Kennedy. Układ Elle Kennedy też ją oceniłam na 4 gwiazdki, chociaż mogłabym chyba podnieść do 4,25 nawet i możliwe, że to zrobię. Tak przyjemny romans. Wow, początek był, ojej, początek był niezbyt zachęcający. Też dlatego, że początek słuchałam w audio, więc może ten audiobook, który był fatalny, mi troszeczkę też zepsuł odczucie. Ale potem, kiedy główni bohaterowie zaczęli więcej ze sobą rozmawiać, więcej ze sobą spędzać czasu, ta relacja była tak świetna, naprawdę świetna, przyświetnie napisana. Ta seria też ma teraz wznowienie w okładkach, na które jakbym spojrzała, to pewnie nie chciałabym tych książek przeczytać, bo mnie strasznie te takie rysowane okładki w tych słodkich, pastelowych kolorach, albo w takich bardziej nawet krzykliwych kolorach, ale takie rysowanki do tych romansów, to mnie tak obrzydza i odstrasza. Są tak wstrętne takie okładki, jak te, nie wiem, Emily Henry wszystkie, jakieś, jakie jeszcze, Ali Hazelwood, no one jeszcze nie są aż tak tragiczne, ale właśnie te wszystkie takie słodziutkie, jakieś tam When in Rome, teraz właśnie te nowe okładki do The Deal, jakiś Icebreaker, to są wszystko tak cukierkowe i takie dziecinne te okładki, że to mnie strasznie zniechęca do sięgania po te książki. I wydaje mi się, że te historie są takie bardzo błahe i bardzo denne przez to, że je kojarzę z tymi okładkami. Nie wiem dlaczego, po prostu jestem taka zniechęcona. I wiem, że te okładki z ludźmi też nie są za ładne, te takie starsze, w starszym stylu, ale już je wolę dużo bardziej, jeżeli chodzi o romanse. No i powiem Wam tyle, że Układ podobał mi się na tyle bardzo, że już mam Błąd z biblioteki, bo Układ też wypożyczałam z biblioteki i Błąd będę niedługo czytać. Jestem bardzo podjarana. Także w moim romance era właśnie jesteśmy. Welcome, welcome. <laughs> No i przynajmniej odkryłam jakieś perełki już, także bardzo się z tego powodu cieszę. No, coś, co niestety nie było perełką, dwie gwiazdki, Bad Boys Girl tom drugi. Przeczytałam w końcu Bad Boys Girl tom drugi. Bardzo, bardzo denna książka. Tak bardzo o niczym. Problemy tak wyssane z palca. Przemyślenia dotyczące swojego młodego życia i związku i sensu tego wszystkiego. Z takim overthinkingiem. Po prostu w życiu nie czytałam takiego durnego, bzdetnego overthinking. Ja wiem, że niektórzy ludzie mają tendencję do tego i też w młodym wieku dużo rzeczy się chłonie, bierze się na poważnie i się zastanawia nad różnymi rzeczami, ale naprawdę nie wierzę, że aż do tego stopnia. Nie, po prostu nie. Jestem bardzo zniechęcona do tej serii, aczkolwiek inne tomy wiem, że są u mnie w bibliotece, więc może kiedyś spróbuję z tomem trzecim. Jeżeli też się okaże, że jest słaby, bo szczerze mówiąc po tym tomie ja nie wiem, co ciekawego autorka mogłaby wrzucić w kolejne, żeby mi się ta historia mogła znowu podobać. Szczerze nie wiem, bo wydaje mi się, że wtedy to już by były wyssane z palca dramy z kolei, których ja też nie lubię, więc nie podejrzewam, żebym miała kiedyś skończyć tę serię. Spróbuję jeszcze kiedyś, kiedyś z trzecim tomem, ale to może być ostatnie też moje podejście wtedy do tego. Trylogię Droga Samotnego Psa Arkadego Saulskiego. Wszystkie trzy książki, o których mówiłam w jednym z ostatnich filmów. Czarne Miecze, Krwawy Wierch, Szczerbata Śmierć. Tutaj już się nie będę powtarzać, bo no miałam film praktycznie dedykowany tej serii i przy okazji taki troszeczkę vlogowy, także tam Was odsyłam, jeżeli chcecie wiedzieć więcej, ale te książki, tyle Wam powiem, że mi się bardzo podobały i styl pisania tego pana jest świetny. Bardzo klimatyczne książki, bardzo dobrze napisane. Pod tym względem naprawdę super. I jeszcze dwie ostatnie powiem Wam. Dwie, a właściwie, oj nie, więcej. Trzy, jeszcze jedna. Jeszcze jedna, o której nigdzie nie mówiłam, więc Wam powiem tutaj tak szybko. Ale tak, przeczytałam Karin Slaughter, Moje śliczne, Ruth Ware jedno po drugim oraz Tylko ona została Riley Sager, bo nagrywam teraz film o 5 thrillerach w 5 dni i to są thrillery, które jeszcze w tym miesiącu udało mi się skończyć, które jeszcze udało mi się przeczytać w lipcu. No i o nich więcej właśnie będzie, albo już jest w tamtym filmie, bo nie wiem, czy podsumowanie wyjdzie przed czy po thrillerach, także odsyłam, tak czy siak. Natomiast z tych wymienionych trzech przeze mnie, ta jest najlepsza. Tyle Wam powiem. Nie jest jakaś super, ale bardzo dobra. Taka na 3,5 gwiazdki. Mogłaby mieć trochę więcej zaskoczeń, ale jest fajna. Riley Sager ponownie Wciąga, ale to nie jest też najlepsza książka. I Ruth Ware ponownie rozczarowuje. I tyle w sumie powiem na ten temat, na ten moment. No i ostatnia książka, którą przeczytałam w lipcu, Ostatni Gambit, czyli zakończenie The Inheritance Games. Trzeci tom. Ja wiem, że jest jeszcze ta książka o braciach Hawthorne. Nie, absolutnie nie mam zamiaru tego czytać. I dobrze, że skończyłam tę serię, równie dobrze mogłam jej nie kończyć, bo oceniłam trzeci tom na 2 gwiazdki. Ja wiem, że wiele osób uważa tę serię za świetną rozrywkę. Ja nie, bo lubię książki rozrywkowe, ale rozrywka w tym była dla mnie zbyt durna. Głupie, absurdalne, napompowane. Może gdybym polubiła się z postaciami, byłoby fajniej. Pierwszy tom mi się jeszcze w miarę podobał, ale potem robi się jakiś bardzo głupi wątek romantyczny. I znowu tutaj mamy szczeniaki, dzieciaki, które ledwo się znają, a już mówią o tak wielkich uczuciach, co w trzecim tomie szczególnie było. I ja myślałam, że mi oczy uciekną do tyłu w czaszkę, takie przewracałam. <sighs> No nie, no. W ogóle jak na zakończenie serii strasznie słaby był też ten tom. Głupi. Nie, to nie jest historia dla mnie po prostu. Wiem, że ma wielu fanów, okej. Wiem, że sporo osób uważa to za świetną rozrywkę, mimo że te książki są głupiutkie. No okej. To nie jest moja rozrywka. Naprawdę. Ja potrafię czerpać z głupich rzeczy rozrywkę. Nie z tego. Po prostu. Nie z tego. Dajcie znać, jakie książki Wam się udało przeczytać w lipcu, albo co było najlepszego, co udało Wam się przeczytać w lipcu. Dziękuję Wam za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobał. Widzimy się następnym razem, także do zobaczenia. To pa!